Dzień dobry, nazywam się Konstantyn Luferenko, jestem kierownikiem Departamentu Logistyki w firmie Amaco Ukraine.
Добрый день, меня зовут Konstiantyn Luferenko, я руководитель департамента логистики компании «Амако Украина». Приоритетом нашей компании является предоставление качественного и оперативного послепродажного обслуживания нашим клиентам.
Priorytetem naszej firmy jest zapewnienie naszym klientom wysokiej jakości i szybkości obsługi posprzedażowej.
Одним из важнейших элементов цепочки поставки запчастей является качественная работа сети наших складов.
Jednym z najważniejszych elementów łańcucha dostaw części zamiennych jest jakość działań sieci naszych magazynów. Dokładnie w celu podniesienia jakości działań magazynów, optymalizacji procesów biznesowych, standaryzacji operacji i zwiększenia szybkości przetwarzania zamówień, w tym roku wdrożyliśmy zautomatyzowany system zarządzania magazynem WMS, co natychmiast przyniosło następne efekty pozytywne.
Именно для улучшения качества работы складов, автоматизации бизнес-процессов, стандартизации операций и увеличения скорости обработки заказов, в этом году мы внедрили систему автоматизированного управления складом WMS, что незамедлительно привело к следующим положительным результатам. Улучшилась организация работы сотрудников склада, потому как все задачи назначаются автоматически, без человеческого фактора.
Poprawiła się organizacja pracy pracowników magazynu, ponieważ wszystkie zadania są przepisywane automatycznie bez udziału czynnika ludzkiego.
Уменьшилось количество ошибок благодаря сквозному контролю на всех этапах бизнес-процесса.
Zmniejszyła się liczba błędów dzięki kompleksowej kontroli na wszystkich etapach procesów biznesowych. Pojawiła się możliwość śledzenia statusu zadań w trybie online, a co najważniejsze, pojawiła się możliwość pokonania szczytowych okresów sezonowych, korzystając z outsourcingu pracowniczego, nie marnując czasu na długie dostawania jakichś specyficznych systemów pracy.
Появилась возможность отслеживать статус задач в режиме онлайн. Что самое важное, появилась возможность преодолевать горячие пиковые участки сезона, привлекая аутсорсинговый персонал, при этом не тратя время на длительную адаптацию каких-то специфических систем работы. Внедрение системы WMS совпало с чрезвычайно активным сезоном уборочных работ, во время которых спрос на запчасти особенно большой.
Wdrożenie systemu WMS zbiegło się w czasie z niezwykle aktywnym sezonem żniwnym, podczas którego popyt na części zapasowe jest szczególnie duży. W związku z tym zetknęliśmy się z problemem pozyskania wykwalifikowanego personelu, który mógłby pracować w tym systemie.
В связи с этим мы столкнулись с проблемой привлечения квалифицированного персонала, который мог бы работать с данной системой.
Po przeanalizowaniu sytuacji doszliśmy do wniosku, że zatrudnienie sezonowych pracowników tymczasowych jest bezsensowne.
Проанализировав ситуацию, мы пришли к выводу, что привлекать какой-то сезонный временный персонал нецелесообразно, потому решили воспользоваться услугами складского аутсорсинга.
Dlatego postanowiliśmy skorzystać z usług outsourcingu magazynowego.
Мы остановили свой выбор на компании «Хаски» и не ошиблись.
Zdecydowaliśmy się na firmę Haski i nie pomyliliśmy się. Już w pełni wyszkoleni pracownicy przybyli do naszego magazynu i rozpoczęli samodzielną pracę praktycznie od razu po półgodzinnemu instruktażu.
Уже полностью обученные сотрудники прибыли на наш склад и начали самостоятельную работу буквально после получасового инструктажа. Уже более 3 месяцев качественно и оперативно выполняя поставленные задачи, сотрудники компании «Хаски» обеспечивают бесперебойное функционирование нашего склада.
Od ponad 3 miesięcy sprawnie i szybko realizując zadania, pracownicy firmy Haski zapewniają efektywne funkcjonowanie naszego magazynu. Według końcowych obliczeń outsourcing okazał się bardziej opłacalny niż zatrudnienie personelu na etat.
По итоговым подсчетам, аутсорсинг вышел значительно выгоднее, чем набирать людей в штат. Да и риски, связанные с оформлением, техникой безопасности, налоговой нагрузкой и материальной ответственностью, компания «Хаски» полностью берет на себя.
Ponadto kłopoty związane z rekrutacją, bezpieczeństwem pracy, obciążeniem podatkowym i odpowiedzialnością materialną również całkowicie bierze na siebie firma Haski. Koledzy, z pewnością polecam korzystanie z usług outsourcingu magazynowego, ponieważ jest to skuteczne.
Коллеги, я уверенно рекомендую вам использовать услуги складского аутсорсинга, поскольку это эффективно. Аутсорсинг – это «Хаски».
Outsourcing to Haski.